Witam zauważalnie przyrastające grono widzów tego niszowego kanału. Jestem bardzo poruszony tym, że temat, który dla mnie był formą zwerbalizowania swoich myśli, spodobał się i spotkał się z takim odzewem, jeżeli chodzi o, o komentarze. W jednym komentarzu Kamil napisał, że jest z rocznika dziewięćdziesiąt cztery i dla niego to jest pierwsza taka sytuacja, w której przeżywa taki, taki stres. Faktycznie ten stres jest zupełnie inny niż... Przepraszam, że dyszę, dlatego że znalazłem sobie miejsce na górze domu. Jeszcze pobiegłem, założyłem koszulę, bo już nie muszę być czym ciepłym, bo na zewnątrz pada. W związku z tym właśnie jak tak biegłem, to się okazało, że serce jeszcze musi powrócić do normalnej pracy. Stres jest zupełnie inny. Faktycznie stres jest taki, w którym jeszcze przez jakiś czas będziemy mieli ludzi, którzy będą starali się wyprzeć to z siebie, będą starali się e, z-, z-, wymyślać jakiekolwiek sensacyjne pomysły, że to nie jest, że to władza być może chce nas omamić i władza potrzebuje to, żeby zakrywać swoje brudne sprawy. Oczywiście tak, oczywiście, że możemy się spodziewać też tego, że władza, która jest w nieodpowiednich rękach, przez stan wyjątkowy, stan alarmowy, taki jak teraz jest w Europie i zaczyna być na całym świecie, władze będą starały się okopać i będą starały się zostać na stołkach pomimo wszystko. Ale też trzeba wziąć pod uwagę, że takie sytuacje weryfikują wiele rządów i weryfikują umiejętności. To, co można sobie gadać i co można sobie obiecywać, to jest jedna sprawa, a druga, kiedy przychodzi konkretny problem, to potrzebne są umiejętności organizacyjne. Okazuje się, że obstawianie stołków swoimi ludźmi nie jest najlepszym pomysłem, jeżeli na tych stołkach nie ma osób, które są odpowiednio wyedukowane, które mają odpowiednie doświadczenie i które mogą odpowiednio zadziałać w sytuacji stresowej. I znowu nie piję tylko do, do, do Polski, tym bardziej, że widzę te mechanizmy w różnych innych miejscach. Jestem wstrząśnięty tym, co się dzieje w Hiszpanii. Jest prawie taki sam scenariusz. Jest odrobinkę, odrobinkę lepiej, odrobinkę bardziej kulturalnie, ale wychodzą brudy, które pokazują, że w sytuacji bardzo trudnej ludzie są wstrząśnięci, niemieszani tym, że nie są w odpowiednich rękach i nie są prawidłowo traktowani przez tych, na których w jakiś sposób scedowali swoją, swoje zaufanie. I teraz ten stres, który narasta, który może być wypychany i który może być jeszcze cały czas niejako podminowywany, dla osób, które zaczynają zastanawiać się nad tym, prowadzi do, nazwijmy to, dość ciężkich refleksji. Siłą rzeczy one muszą być ciężkie. Chodzi nie tylko o to, jak się rozwinie sprawa samej pandemii, jakie będą bolesne albo tragiczne następstwa zapaści systemu opieki zdrowotnej, która niewątpliwie musi nastąpić i nie ma, nie ma przeciwko temu, nie ma, nie ma żadnej ochrony przed tym. Nie, nie, nie jest społeczeństwo gotowe na taki rozwój wydarzeń. Nawet jeżeli by i tak teraz w Hiszpanii mamy, że siedzimy sobie na jakiś czas w domach, dzieci już od dłuższego czasu nie chodzą do szkół, na przykład w kraju Basków zapowiedziano, że dzieci nie będą chodziły do szkół aż do września. Oczywiście na razie oficjalnie jest to tylko, że parę tygodni, ale już to się rozrasta i już wiadomo jest, że raczej będzie też, że kwiecień przesiedzimy na dupskach. To oznacza dla sektora gospodarki, dla wielu sektorów gospodarki, to oznacza kolejną zapaść. Wszyscy będziemy musieli to przejść. I mało tego, oczywiście wygląda na to, że ten wirus, jeżeli dostaniemy tego wirusa, przeżyjemy tego wirusa, wszystko wskazuje na to, że zyskamy odporność, ale zyskamy odporność do konkretnego wirusa, który w każdej chwili znowu może zmutować i matka natura będzie chciała znowu zapukać do drzwi wspaniałego homo sapiens i powiedzieć mu: słuchaj, ja cię tu sprawdzam, czy faktycznie jesteś taki, taki wspaniały, a jeżeli jesteś, nie jesteś tak wspaniały, bo niszczysz całą ziemię, to może, może być to odpowiedź Ziemi na to, co się dzieje. Ciekawe są reakcje środowiska naturalnego na to, co się dzieje z ludźmi. Nie? Chociażby poczytajcie informacje, jak w Wenecji oczyściła się woda w kanałach. Teraz zobaczyli, że delfiny wpłynęły do, do kanałów weneckich. To, co w Chinach się stało, spowodowało bardzo znaczne zmniejszenie emisji gazów cieplarnianych. I teraz też zwróćcie uwagę, jak szybko wszystko się pozmieniało. Te problemy, które dotyczyły i też były przecież negowane przez, przez wiele osób, które dotyczyły środowiska naturalnego i wpływu człowieka na to środowisko naturalne, w tym również na trudne do określenia w proporcjach zmiany klimatyczne, ale niewątpliwie wpływ, zaśmiecanie, niszczenie i zaśmiecanie też atmosfery powodowało to, że coś się zmieniało w klimacie. Ale teraz się okazało, że rzeczywiście, jeżeli będziemy kalkulowali ryzyko i patrzyli, co jest dla nas bardziej interesujące i co jest dla nas bardziej poważne w skutkach, to bez wątpienia pandemia jest poważniejsza. Pandemia wraz z jej naruszeniem, jak widać, chwiejnych struktur funkcjonowania społeczeństwa, nie? Czyli do, do normalnego działania dopasowane są wszystkie mechanizmy, dopasowane są prace ministerstw, dopasowane są wszystkie układy, które mają działać przy założeniu takim, że tylu i tylu ludzi będzie chorych na to i na to, tylu i tylu ludzi będzie umierało na to i na to. Każda zmiana w tej statystyce, każda poważna zmiana okazuje, pokazuje słabość tego układu. Ale układ nie jest po prostu przygotowany do nagłych zmian. Jeżeli by stopniowo narastała liczba umierających, stopniowo narastała liczba chorych, można by w miarę, tak jak, jak w Wuhan, zbudować nowe, zbudować nowe szpitale i przy czym też weźmy pod uwagę, tam mówimy o reżimie. Czy tam naprawdę się kończy, czy tam naprawdę się kończy ten, ta epidemia, tego nie wiemy.
Wiemy tyle, co nam powiedzą, a ten Chiny bardzo mocno bronią swoich dostępu do informacji. Być może tam cały czas wszystko się toczy, trudno powiedzieć, ale nawet jeśli, jeśli jest tak, że rzeczywiście oni to pohamowali, to pohamowali to w sposób, w który tutaj w cywilizowanym świecie zachodnim jest nie do e, przyjęcia. Tamci ludzie w Chinach są też ze względu na Konfucjusza i, i ideę podporządkowania się władzy i funkcjonowania w świecie takim, jaki jest, pozwalały na to, żeby oni grzecznie dali się pozamykać, odseparować. Odseparowano chorych, najprawdopodobniej w większości przypadków wcale ich nie leczono, tylko czekano, co będzie dalej. Po prostu zablokowano i wytłumiono możliwości namnażania się wirusa. Przenoszenia się wirusa. To znowu mądrzy na, produkują informację, że wirus, wirus wcale nie jest żywy, wirus jest martwy, więc nie da się go zabić. Jak czytam takie, takie mądrości narodu, tak, o, oczywiście w pewnym sensie jest to prawda, tylko ta prawda do niczego nie prowadzi. Ta prawda tylko pokazuje to, że mamy pewne problemy natury językowej, że mamy problemy natury komunikacyjnej i faktycznie traktujemy wirusa jak, jak inne drobnoustroje, które są żywymi formami, które samo się, same się rozmnażają i nie potrzebują do tego czyjegoś genomu, żeby tam się wkleić i dalej pójść i dalej funkcjonować. Ale jest to przez niektórych ludzi wirus uznawany jest również za najprostszą formę życia, dlatego że ma umiejętności przetrwania, ma umiejętności rozmnażania się, namnażania się i, i przetrwania w danym środowisku. Jak widać skutecznie, nawet, nawet w środowisku, które jest y, przesączone nowoczesną medycyną, ale nie tylko nowoczesną. Zobaczcie, mamy teraz czasy, kiedy wszystko jest, y, można spodować każdej i spróbować każdej metody. Mędrcy mówią o tym, że nie ma problemu, wystarczy sobie wstrzyknąć perhydrol, perhydrol żyły i to przejdzie, albo bardzo mocne dawki witaminy C i wszystko też przejdzie. To pewnie podobne jest nawet mniejsze działanie albo gorsze działanie niż dobrej modlitwy. Nie jestem akurat zwolennikiem modlitw, ale uważam, że jeżeli ktoś zaczyna sam o czymś myśleć, mówić i formułować to, to ma jakąś komunikację ze swoim ciałem, być może w ten sposób jest również w stanie zrobić sobie auto N L P i doprowadzić do tego, że organizm będzie działał lepiej. Na pewno będzie działało to lepiej niż perhydrol wstrzyknięty do żył. Ale znowu wrócę do, do tego pytania Kamila i zupełnie słusznego, zupełnie słusznego stresowania się. Trafiło na to na czas końca Imperium Rzymskiego, w którym następują od lat, jak nie od dziesięcioleci, coraz większe wypaczenia. To dobrobyt powoduje to, że nasze mózgi słabną, to dobrobyt powoduje to, że kapcanijemy, dobrobyt powoduje to, że coraz mniej szanujemy dobro, które mamy wokół siebie, nie widząc nic, co jest złe, nie widząc cierpienia, cierpienie jest od nas odsuwane. Cierpienie jest odsuwane, Na dobrą sprawę mamy mało, mało z czym kontakt. Te wojny, które są, tak jak też jeden z komentujących na kanale napisał, te wojny cały czas się toczą dookoła nas, ale faktycznie zostaliśmy wyizolowani. Państwa sobie, mocarstwa sobie znalazły jakieś miejsca, w których sobie prują te wojny. Tam giną ludzie, tam spadają bomby, tam są olbrzymie tragedie, ale dla nas tylko widać co jakiś czas jakąś przebitkę, jakieś zdjęcia i też potem się raz pojawia informacja, że w ogóle to nie jest prawdziwa informacja, że to jest fake, że jest studio, które nagrywa filmy i w tych filmach oni specjalnie udają, jak to bomba wybucha i rozszarpuje wszystkich na ulicy. Super. Znowu ma spowodować to, żebyśmy w nic nie wierzyli, żebyśmy nie potrafili zbudować żadnego spójnego obrazu w swojej głowie, obrazu, który pozwala nam dopasować kolejne elementy znowu w sposób spójny i logiczny tego, co widzimy dookoła. Im większy mamy chaos poznawczy, tym łatwiej jest nami manipulować, tym łatwiej chwytamy popularne prawdy, popularne pseudoprawdy albo postprawdy, które bardziej powodują to, że zamiast budować sobie obraz w swojej głowie i wzmacniać swoje myślenie i zrozumienie rzeczywistości, próbujemy przyjąć pewne, pewne postprawdy jako elementy identyfikowania się z jakąś grupą. Czyli na przykład powstaje grupa, z którą się identyfikujemy, to jest grupa tych, którzy nie idą zgodnie z mainstreamem. Mainstream jest zły, szkoły od początku psują człowieka, szkoły średnie jeszcze go bardziej psują, a jak go szkoła średnia nie zepsuje, to go studia zepsują już tak, że on w ogóle nie myśli. I tylko ci, co mają te wolne umysły od szkoły, od edukacji, od wiedzy, oni naprawdę są w stanie spojrzeć na rzeczywistość tak, jak się na nią patrzy. Być może tak jest. To są takie rozjazdy poznawcze, że faktycznie może być tak, że ci wyedukowani ludzie, którzy, którzy przyswoili wiedzę, która była zgromadzona przez naszą cywilizację i przyswoili w jakiś sposób przetransformowaną tą wiedzę, bo oczywiście nie mogli przyswoić całej, w jakiś sposób uporządkowaną, ale uporządkowaną wiedzę, zbudowali pewien obraz w swoich głowach, bo zakładam, że nie tylko im wpompowano tą wiedzę, ale w trakcie, kiedy zbierali tą wiedzę, również popierali to swoimi doświadczeniami i w jakiś sposób umacniali ten, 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 te, te wzorce, które są pompowane do ich głów. Jeśli miałbym kogoś zapytać, to zapytam tego, który ma tak nabitą głowę. Oczywiście ten, który myśli, że wszystko jest symetryczne, może pójść do gościa, który wstrzykuje perhydrol żyły i powiedzieć: słuchaj, zobacz, Zenek, ale tutaj mój syn tak ma gorączkę i jest problem, nie? Nic się nie przejmuj, Janek, my tu mamy perhydrol, pach mu w żyłę, na pewno będzie ok, jak nie, to mam tutaj piec jeszcze chlebowy, to go wsadzimy na trzy zdrowaśki i będzie ok. Jak są problemy, zaczynamy sobie przypominać o tym, że są też profesjonaliści, są osoby, które są autorytetami. W świecie dobrobytu, który mieliśmy, autorytety upadły. O wiele łatwiej propagowały się głupie myśli. Znowu z, z również z tego powodu, że nasz mózg jest tak skonstruowany, jak jest skonstruowany. Te informacje, które są naznaczone emocjami, wysokimi emocjami, które mają ludzi pobudzić, mają ludzi wstrząsnąć, te informacje zostaną gdzieś ułożone nawet nie w sposób uporządkowany, tylko gdzieś tam wpierdzielone do takiej pakamery. W tej pakamerze są newsy. Newsy, które są wstrząsające.
Te newsy są w stanie przetrwać wiele więcej niż uporządkowana wiedza, szczególnie jeżeli ktoś ma nieuporządkowaną wiedzę, jeżeli nie starał się nad tym, żeby jego mózg pracował prawidłowo, to te spakamery informacje zapełniają mu powoli cały dom, zapełniają mu powoli całą głowę i on patrzy w sposób, patrzy w sposób na świat, który jest odrealniony. I może tak patrzeć, ale dlaczego może tak patrzeć? Dlatego, że nie ma żadnej interakcji z rzeczywistością. Na tyle jest roz, rozbudowany dobrobyt, że mo- może być tak, że część grup społecznych pracuje bardziej, część się opierdala, część zasila tamtych, część zasila tamtych, gdzie przykładem pasożytów macie polityków, którzy fantastycznie spełniają swoją rolę pasożytniczą, ale nie tylko te, te grupy się rozwijają, im jest lepiej. Jeżeli, jeżeli jest ktoś, kto powie zrób tak, to zrób tak, to zrobi. Nie ma nawet za bardzo jak skonfrontować to z rzeczywistością. A jeśli nawet skonfrontuje to z rzeczywistością, to zrób tak, który przyjmie jakąś informację, która jest bzdurna i to wykona, to nie ma tej pętli zwrotnej, nie ma tego sprzężenia, w którym zrób tak się będzie uczył, dlatego że on obarczy winą za to, że coś się spierdoliło, tego, od którego wziął know-how. Tak? Ktoś mu powiedział, ty zrób tak, zrób tak. Zrób tak zrobił, stracił dom. No przecież nie, nie pomyśli sobie, ale ja kurwa jestem głupi, straciłem dom przez to. Nie, on stracił dom nie przez swoje zachowanie, on stracił dom przez tego konkretnego człowieka, od którego wziął tą informację. Nie ma więc tego mechanizmu, który się samoreguluje. I mamy świat teraz, który, który nagle został poruszony tym, że kurwa, no faktycznie ludzie mogą umierać, nie możemy z tym nic zrobić. Dla mnie na przykład jest to, jest to zauważalne i mocno mnie to przygniata, że czuję ograniczenie wolności. I nie chodzi mi o to, że siedzę w domu i mogę wyjść do sklepu, mogę jechać tylko jedna osoba w samochodzie, bo jak jest druga, to jest, to jest tysiąc euro mandatu i tak dalej, i tak dalej. To nie o to chodzi. Chodzi o to, że mama, która mieszka w Polsce, yy, powoduje to, że mam, miałem zawsze świadomość tego, że coś będzie nie w porządku, wsiadam w samolot, jestem w ciągu paru godzin w Polsce, mam wypożyczony samochód z wypożyczalni, jestem na miejscu, mogę coś porobić. Nawet jeśli było to trudne do zrealizowania, to gdzieś w głowie pozostawała ta świadomość, że mogę tak zrobić. A teraz świat pokazał mi palec, nie? I mówi tak, zaraz, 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 mój drogi. Po pierwsze, nie możesz wyjechać z Hiszpanii, wylecieć z Hiszpanii też nie możesz. Po drugie, przylecisz do Polski, to nie wiadomo, czy będziesz mógł się spotkać, bo będzie być może kwarantanna i będziesz musiał poczekać czterdzieści dni, aż, aż to będzie. Kwarantanna teraz trwa różnie, natomiast pamiętajcie, że pochodzenie tego słowa jest od czterdziestu dni, które trzeba było poczekać, żeby nie wprowadzić do miasta yy, plagi. W związku z tym to, to pierwsze, o ile pamiętam, to w Wenecji pierwsze powstało, że statki musiały oczekiwać czterdzieści dni w porcie, zanim mogły wpłynąć do środka. Jakby jakieś było choróbsko, którego się, którego się obawiali i było dość skuteczne, to wyginali najpierw na statku, dopiero potem, no to nie wiem, jak to wpływać. To prosta kwarantanna, taka jest zasada kwarantanny. Ale zaburzyło to moje postrzeganie wolności. Będę tracił coraz więcej tych wolności i więcej będziemy mieli problemów, jeżeli chodzi o tą pandemię. Wszyscy będziemy tracili coraz więcej bardziej tę, tą wolność, ale nadal jest tak, że ile byśmy jej nie stracili, to mamy olbrzymie możliwości dokonywania wyborów.
Dzieci w Syrii tego nie mają. W innych miejscach, gdzie mocarstwa sobie testują swoją broń, też tego ludzie nie mają. Po prostu są odstrzeliwani jak zwierzęta. I tam ich, ich przestrzeń, która, którą można powiedzieć, że mają jakąś swoją przestrzeń, która jest wolnością wyboru, decyzji, jest bardzo za, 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 zaciśniona. My nadal mamy wszystko, będziemy tracili, ale nadal będziemy mieli bardzo dużo. I teraz przekaz dla Kamila, bo długo to wszystko zakręcałem i być może jeszcze długo pokręcę. Bo temat jest ciekawy i jest na gorąco. Wierzę w to, że jest szansa, iż realne zagrożenie przestawi pracę społeczeństwa, naszej świadomości społecznej na to, żebyśmy zaczęli dawać sobie radę w realnych problemach. Nasz mózg, który ewoluował przez miliony lat, jest genialnym narzędziem do rozwiązywania problemów. I musi mieć te problemy do rozwiązania, bo w naturze bez tych problemów jest nierealne przeżycie. W związku z tym mózg cały czas wyszukuje problemy, żeby je rozwiązać. Jeżeli nie ma realnych problemów, zaczyna łapać się tych nierealnych. Stąd mamy ten wysyp cały różnego rodzaju zaburzeń psychicznych, zaburzeń mentalnych i tak dalej, i tak dalej. Ale wszystko to, to w tym świecie, w którym zobaczcie, co jest istotne. Istotne jest, jak rozedrzeć sobie nogawkę w spodniach, żeby wyglądała odpowiednio stylowo, jak dopasować bucik do, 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 do sukienki, jaką, jakie etui, na, jaką obudowę na, na, na telefon, jakie uszka w aplikacji w telefonie będą pokazane komuś, jaki dziubek będzie przerobiony. Doszliśmy do, moim zdaniem, do granic możliwości racjonalnego funkcjonowania człowieka poprzez rozszerzający się dobrobyt i wykańczający nasz umysł stan, w którym nie ma problemów. Dopiero kiedy się pojawią prawdziwe problemy, okazuje się, że mózg zaczyna działać prawidłowo. Iluzorycznych nie jest w stanie rozwiązać. Zobaczcie, że ludzie cierpią głównie z tego powodu, powodu, że nie spotykają się w rzeczywistości ze swoimi oczekiwaniami. Przecież to nie jest problem rzeczywistości, to jest tylko problem ich oczekiwań, ale mimo to powoduje to cierpienie. Dopiero kiedy pojawią się prawdziwe cierpienia, kiedy pojawią się prawdziwe problemy, kiedy pojawi się prawdziwe zagrożenie, możemy odnaleźć nasze szczęście. To jest, może brzmi zupełnie jak gdyby wykręcone w drugą stronę, ale tak jak nie dostrzegamy naszego zdrowia dopiero kiedy zachorujemy, dostrzegamy to, że był taki stan jak stan zdrowia. Tak samo w tym momencie wydaje mi się, że dobrobyt zabija w nas możliwość naturalnego odczuwania radości. Mało kto potrafi w dobrym rozbudowywać swoją, swoją, swoje wnętrze, swoją duchowość, swoje, swoją, swoje szczęście, nie widząc realnych zagrożeń, nie widząc realnego bólu, nie widząc realnego cierpienia albo nie pozbywszy się tych, tych elementów ze swojego własnego życia. To jest to, jakbyście patrzyli na dużą część osób niepełnosprawnych, które wydają się być o wiele bardziej szczęśliwe i zwykle jak się z nimi rozmawia, to nie oszukują, faktycznie są szczęśliwe, bo im się mimo wszystko udało zachować część swojej wolności, udało im się zachować część swojego, swojej homeostazy, swojego dobrostanu. Natomiast ci najbardziej cierpiący, którzy targają się na swoje życie, zwykle są z bogatych rodzin, zwykle nic im nie brakowało, poza problemami, poza bra- brakowało im prawdziwych stresorów, brakowało im tego, co mózg potrzebuje do tego, żebyśmy prawidłowo funkcjonowali.
Także Kamilu, wydaje mi się, że sytuacja jest dla nas z jednej strony trudna, bo będzie trzeba, trzeba będzie siąść głębiej w te refleksje na temat tego, co będzie w przyszłości, jak będzie wyglądała ta przyszłość. Może nie wyglądać zupełnie tak słodko, jak wyglądała, ale biorąc pod uwagę, że ta słodka przeszłość, którą, która właśnie za nami mija, była przez nas odbierana jako i tak niewygodna, i tak niewygodna, i to jest źle, i to jest źle, za dużo cukru, za mało cukru, za dużo tłuszczu, to jest nie w porządku, margaryna tak, masło nie, masło tak, margaryna nie. Świat wielkich problemów. Czy buty wiązane, czy buty na rzepy, cholera, to po prostu był, to był trudny świat. Ten świat prawdopodobnie troszkę się teraz odsunie w przeszłość i przed nami jest inny świat, który pomimo tego, że obiektywnie może być gorszy, subiektywnie może być dla nas lepszy. Jeśli, jeżeli w obliczu prawdziwych problemów narody potrafią się łączyć i pomimo tego, że populiści ich między sobą skłócają, ale w obliczu realnych problemów, a nie jakichś wybzduranych, jak, jak żołnierze wygięci, kurwa, albo jakiś e, tragedia smoleńska, jak przychodzą prawdziwe problemy i umierają dookoła ludzie, chorują do, do ludzie, którzy, którym nie można pomóc, bo są przepełnione szpitale i nie ma co z nimi zrobić, nawet głupie zatrucie, które może być spowodowane tym, że nie chodzimy do restauracji, gdzie są standardy, tylko zaczynamy uczyć się gotować i zaczynamy się uczyć w najgorszym momencie, w którym można się uczyć, dlatego że służba zdrowia jest niewydolna. Coś zmieszamy źle, coś wsadzimy starego, coś nie pójdzie jak tak i nie będzie można nawet pojechać do szpitala z objawami zatrucia, dlatego że szpital będzie zapchany przez zupełnie inne objawy. Przed nami jest trudny czas, ale ten trudny czas być może będzie bardzo potrzebny do tego, abyśmy swoje subiektywne postrzeganie rzeczywistości i w swoim subiektywnym postrzeganiu rzeczywistości, żebyśmy zaczęli dostrzegać, ile ciągle mamy dobrego, jak to dobrze, że możemy ciągle kogoś obok siebie przytulić, jak to dobrze, że możemy z kimś porozmawiać, jak to dobrze, że możemy wymienić swoje opinie, że nikt nas z tego powodu nie próbuje rozstrzelać, ile mamy, ile mamy wolności cały czas i im więcej będziemy, możemy dostrzegać coraz więcej wolności, im więcej będzie nam zabierane. Oczywiście to jest, to jest trochę chore. To jest tak, jak dostrzegamy swój stan zdrowia, kiedy pogłębiamy się w chorobach. Nagle patrzymy, o cholera, bolą mnie plecy, nie? A fajnie, jak mnie nie bolały plecy. Ale do bólu pleca, do bólu pleców dochodzi nam ból zęba. Jesteśmy rozpieprzeni, bo jeszcze ból zęba. A tu nam spuchły oczy i patrzymy coraz bardziej, że to wszystko, co było, było okej. I nagle okaże się, że wyjdzie, przestaną nas boleć zęby i oczy przestaną nam puchnąć. I się okaże, że ten ból pleców, ojej, to jest tylko ból, ból pleców, nie? Trochę jak w tych, jak w tych kawałach żydowskich o tym, jak Rabę mówi, to weź sobie, masz ciasne mieszkanie, to weź tam sobie jeszcze wprowadź kozę, nie? No to sobie wprowadził kozę i ta koza tam generalnie przeszkadzała w każdym momencie. I przychodzi z niego do niego znowu te, do, do, do rabina, mówi, słuchaj, no ale to jest jeszcze gorzej, nie? Mówi, dobra, to teraz wyprowadź kozę. No i wyprowadził kozę, o rany, jak fajnie, jakie mam wielkie mieszkanie, jak wygodnie. To jest wszystko na nasz mózg cały czas dobudowuje tło. Cały czas dobudowuje do tego, co jest, co dostrzega, dobudowuje różnego rodzaju schematy. I w tych schematach tkwimy. Najczęściej wyszukując rzeczy, które są dla nas niewygodne. Też ewolucyjnie jest to potrzebne, żeby poprawiać nasze, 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 nasze działanie, poprawiać nasz stan naszego zadowolenia.
Co dalej wyniknie z tego wirusa? Oczywiście tego nie wiem. Czy społeczeństwo, czy jednostki będą w stanie chociaż trochę pozytywnego wyciągnąć z tego, co jest dookoła? Też nie wiem. Cały czas jako optymista wierzę, że w obliczu prawdziwych problemów ludzie się integrują, w obliczu prawdziwych problemów ludzie sobie pomagają. Że tak jak sąsiedzi, którzy co jeden drugiemu zazdrości wielkości basenu albo tego, jakiego ma psa chociażby, to w obliczu tego, że nagle jest, jest stan wojenny niemalże, to jedni drugim pomogą, to jedni drugim po, pomogą w problemach, jak nie będzie prądu, czy nie będzie czegoś, żeby sobie razem działać, żeby razem funkcjonować. Może się odnowią swego rodzaju komuny, kiedy ludzie, ale w tym dobrym pojmowanym, takim z punktu widzenia tego, jaka jest chęć pomagania sobie wzajem, tego rodzaju komuny. Nie mówię o tych już przez politycznie sterowanych cwaniaczków, co nie, nie próbują być, zakładać komuny, tylko próbują po prostu zrobić janosikowy skok na tych, co pracowali i oddać tym, co nie pracowali, bo ci, co nie pracowali, mieli czas, żeby się przygotować, aby skoczyć na tych, co pracują. Ci, co pracują, mają cały czas plecy odsłonięte, bo muszą pracować. Więc to, to nie chodzi mi o tych janosików, którzy w taki sposób działają. Mi chodzi właśnie o to, że ruch oddolny w tym, jak funkcjonujemy, że to jest coś, co też może się pojawić. To jest znowu moje, moje spojrzenie optymisty, którym byłem od dziecka i na razie mi jeszcze nie przeminęło i myślę, że nie przeminie. Głęboka refleksja jest taka. Idą dla nas chujowe czasy. Bardzo trudne. Z wielu powodów. Niekoniecznie tylko z powodu samego tego wirusa, niekoniecznie tylko z powodu następstw takich jak chociażby zapaść gospodarcza, ale z wielu innych powodów, że niestety, ale jesteśmy na topie głupoty. Jesteśmy na topie tego, że ludzie nie potrafią oceniać rzeczywistości, nie potrafią mieć własnej opinii, nie potrafią odróżnić tego, co jest prawdziwe, od tego, co jest nieprawdziwe. Zresztą cały czas są w to, w to spychani, cały czas następują manipulacje informacyjne, aby podtrzymać tą głupotę, bo ta głupota jest, to jest bezcenna. Na tej głupocie rządzący mogą jechać sobie jak na burej suce. W związku z tym się to wszystko podbija. I to jest najgorszy moment, na który, na, na który trafiliśmy. Właśnie w tym być może jest pewna koincydencja, dlaczego to wszystko się w ten sposób dzieje. Nie znalazłem jeszcze żadnych, żadnych powiązań między jednym i drugim, ale może faktycznie jest tak, że kiedy, kiedy głupota zaczyna rządzić, w tym momencie nawet błahe problemy mogą cały system rozsypać, jak, jak domek z kart. A co dopiero kolejna plaga, która idzie na człowieka. Oczywiście mieliśmy takie przeszłości, ginęli ludzie, umierali. To wszystko było naturalne i potem się odbudowywało i wszystko funkcjonowało coraz lepiej. Ale żyjemy teraz w tej iluzji, albo żyliśmy w tej iluzji, że świat, cywilizowany świat zachodni, z całą jego medycyną, z całym systemem opieki zdrowotnej, z całymi planami, które są specjalnie przygotowane na, na, na czas wy, wywołania jakiejś epidemii, powstania jakiejś epidemii, przetransformowania działania wojsk i policji na, na, na jednostki, które są jednostkami pomocowymi i tak dalej, i tak dalej. Okazało się nagle, że jesteśmy w dupie. To jest, to jest taka bardzo krótka i dość kolokwialnie zebrana myśl, jeżeli chodzi o sytuację, która nastąpiła.
Ja cieszę się z tego, że powstają takie, są stawiane takie pytania, jakie są stawiane. Cieszę się z tego, że czuję się coraz mniej samotny, widząc, że jest ponad dwieście osób, które już, już prawie dwieście dwadzieścia, które lubią to, co mówię. A przecież to nie jest to, co ja wymyślam, to jest coś, to jest tylko pewna forma syntezy i analizy, jest to pewna forma uporządkowania tego, co widzę dookoła siebie i dzięki temu, powiedzmy, czuję się coraz mniej samotny. I zapraszam do komentowania, zapraszam do, do zadawania pytań. Niektóre pytania, jak, jak mnie poniosą, tak jak to pytanie, mnie, które poniosło, to z przyjemnością gdzieś sobie znowu rozstawię kamerkę i ponagrywam. Nie mam za bardzo teraz co robić. Zaczynam sobie dzień od hiszpańskiego, potem sobie czytam książki o akupresurze, przy okazji jakąś tam zmielę inną książkę. Wróciłem do fajnej książki o, o, o żywieniu i jutro o niej nagram film, dlatego że jak macie czas, to dobrze jest sobie też uporządkować kwestie, które są niezwykle istotne, bo dotyczą tego, jak nami się manipuluje, abyśmy byli trzodą jedzącą to, co rządzący chcą, abyśmy jedli. Czyli jak wepchnąć w nas tanie gówno, żebyśmy byli jeszcze przekonani, że się ratuje nasze zdrowie, które jak widać dookoła, szczególnie w amerykańskim społeczeństwie, nie jest aż tak dobrze pielęgnowane i nie tak dobrze wyglądają samce i samice amerykańskich, amerykańskich przedstawicieli Homo sapiens. W związku z tym to jest w jakiejś kontrze. Ale ta książka jest fajna, jutro, jutro postaram się w jakiś zwięzły sposób opowiedzieć Wam, o co chodzi, ale nie wszystko, żebyście mieli zapał do czytania. Mam dużo czasu. E, oczywiście teraz się jeszcze z Ulą bierzemy za jogę. Do mojego kręgosłupa to jest dobre. E, to z tego wyniknie, nie wiem. Też Wam będę starał się na bieżąco jakoś, jeżeli będzie ciekawe, jeżeli coś z tego będzie wychodziło i będę odczuwał i będę zauważał u siebie kojące skutki tych, tych ćwiczeń, a trzeba coś ćwiczyć, żeby nie zwariować, będzie ok. A poza tym mam jeszcze kuchnię, a to bardzo lubię. Też wcale nie jest powiedziane, że nie wrócę do nagrywania gotowania na ekranie, bo bardzo lubię gotować i bardzo lubię, jak ludzie podchwytują proste sztuczki do gotowania, żeby uczyć się gotować nie z przepisów, a uczyć się gotować dla przyjemności gotowania. A jak będziemy siedzieli coraz więcej w domach, o ile nie, nam nie, nie, nie wykupią całego jedzenia, bo papieru toaletowego już nie ma, ale o ile nam nie wykupią tego całego jedzenia, to będziemy mieli co gotować. Także Kamilu, dziękuję serdecznie za <clears throat> pytanie, które postawiłeś na, na, na i za, też za szczere podzielenie się tym, że jesteś w stresie, bo to wcale nie jest takie oczywiste. Ludzie niechętnie się przyznają osobiście do tego, że są w jakimś stanie stresu. Szczególnie wydaje mi się, pozycja społeczna mężczyzn jest taka, nadal jest taka, że przyznajemy się trudniej do tego, że jesteśmy w stresie, a mamy zupełne prawo, żeby być w stresie, tylko żeby to był stres, który nas nie blokuje, a żeby to był stres, który nas motywuje i mobilizuje do tego, aby uruchomić swój mózg, który został właśnie zaprojektowany do tego, żeby dawać sobie radę w takich sytuacjach stresowych. Jak będą kolejne pytania, z przyjemnością będę nawijał makaron na uszy. A, makaron też nie, a przecież jest wyprzedany. To, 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 to będę nawijał. Papieru toaletowego nie ma, makaronu nie ma.
Nie wiem, co będę nawijał. Coś, coś ponawijam. Dziękuję serdecznie i dzisiaj, wczoraj próbowałem zrobić spoka lewą ręką. To cholernie trudne jest, bo normalnie prawą to mi już od dawna wychodzi, a jak próbowałem zrobić lewą ręką, to nie wychodzi. Ja wiem, że normalnie żegnam się w ten sposób na kanale spadochronowym, ale ten sam Iwan nawija o tematach spadochronowych na kanale spadochronowym i o tematach niespadochronowych na kanale niespadochronowym, więc to jest fajne pozdrowienie. Niech Wam się dobrze wiedzie. I teraz biorę ten nadajniczek i wyłączam.